Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym odcinku The Walking Zombie 2. Tak, miał się wczoraj pojawić odcinek, niestety nie udało mi się to, nie posłuchało się mnie OBS, nie nagrał dźwięku. No cóż, więc dzisiaj próbuję drugi raz. Mam nadzieję, że się uda. W poprzednim odcinku bodajże robiliśmy u tego gościa questa i u tamtego, Franka i Borisa. Zobaczmy sobie, co gość ma nowego w sklepie i lecimy. Wow, czapkę mam? Nie wiedziałem o tym. Dobra, no to zobaczmy sobie szybko. O, darmowe rzeczy do odebrania, super. Moje ulubione. Plus 10 obrażeń. Fajnie. A, tu się szybkość przeładowania ciągle? Aha, z poprzedniego odcinka ciągle mam to. Tak długo to działa? Nie, no to jest godzina, a tu jest co? Jeszcze tyle? Aha, bo to się liczy czas grania. Dobra. Nałóżmy to sobie. W sumie zaczynać już możemy. Dobra, więc zacznijmy u niego. Kiedyś schowałem trochę zapasów amunicji w jednym miejscu. Musisz tylko się tam dostać i je znaleźć. Dobra. Polecimy jeszcze tamtego gościa. Kurczę. I zobaczmy ten. Co tu jest? Cześć, przydałaby mi się pomoc. Masz czas? Patrzcie, dzięki temu, że mamy mowę wyższą, możemy ten. No to dobra, zobaczmy sobie. No dobra, w sumie się przyda. Powiedz mi coś więcej. No, przedostań się do zniszczonej fabryki i oczyść ją z zombiaków. Okej. Zostawiłem ci tam kilka granatów, więc wypróbuj je. Wow. Jak miał to hobby ostatnio? Okłamuje ludzi. No. Nie, zdradza. Przepraszam. Tak. Mam tajemnicę, ale nic nie mów mamie. O, widzicie też, ja wam mówię, mowa tutaj będzie moim zdaniem bardzo ważna. Dobra, więc zobaczmy. Znalazłem broń na zewnątrz. Chcesz ją? Jasne. Ty kurna. Dał, to jest Glock, czy co to jest? Glocka mamy. Ha. Ile Glock ma? 3 obrażenia, a to 7. Dobra, zostawmy sobie to. O, to jest do tego. To okej. Ojej. Zły przycisk kliknąłem. Dobra, to zobaczmy. O, tutaj jest 1000 za ile? Nie, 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 nie. Weźmy sobie tak.
Tyle. Będzie idealnie. Ten strój, nie no, umówiliśmy się w poprzednim odcinku, że na to sobie zbieramy, więc sobie zbieramy na to. Dobra, no to lecimy, nie? Tutaj jest bliżej, więc tu najpierw chodźmy. Jak tak dziwnie gadam trochę przez nos, no cóż, alergia. Jo. Ale jest dziwne takie, nie? A, my tu idziemy, okej. Co my tu mamy? Granaty mamy, fajnie, nie? Ale łatwo z nimi. Nic nie ma? A tu. O, podnosi mi trochę tą broń. Przetestuj mi tego Glocka. Nie bierze na hita, ojej. Trochę to taki minus. Gdzie te jeszcze zombiaki są? A tu są. Już. Chyba się z tym Glockiem nie polubię. Dobra. Dobra, poleciał w zupełnie inne miejsce niż się spodziewałem. Zombie idą? Skąd? Stąd? Wow, ja się przestraszyłem. Zaczyna się mój no skill. W ogóle, ja się tak was zapytam z ciekawości. Chcielibyście jakieś inne gry? Coś, jakieś inne serie czy coś? Oprócz tego? Słyszę, że tak robię czasami, ale chcę zobaczyć, czy mi nie ścina na drugim monitorze. A pojedźmy tutaj sobie przy okazji. Może trochę tego paliwa w końcu zmarnujemy, nie? Nie może zniknąć tam ciągle. W sensie po części dobrze, po części źle. Oj, tylko tam idzie rzut granatem. Pięknie. U, tu został criticala. Aha.
Wy też tak macie, że O, coś mi ścina gierkę trochę. Nie podoba mi się to. No dobra, jakoś ten. O. Spacją się da? Da się. A, nawet jest pokazane. A myszką też mogę? A, też mogę. No dobra, czyli widzę, że nie ma różnicy. O nie. Kurczę. Poczekajcie, przepraszam was bardzo. Okej, już jestem z powrotem, bardzo was przepraszam. Gil mi zaczął... Gil, taki wodny bardzo gil zaczął mi ściekać z nosa. Przydałoby się go wytrzeć, nie? <clears throat> Super. Tutaj zobaczymy, co on tu ma, jak poszło. Ale było essa. Czekaj. Zaraz przyjdę. Tutaj gość coś chce. Też poczekaj, co oni tacy tym? Tutaj mamy jakąś nową postać. A, na czwartym poziomie, okej. Tutaj coś sprzedać możemy, jak widzę. A to ulecza. No, a sprzedajmy na razie, to się mi na razie nie przyda. To też jakoś bardzo dużo nie leczy. To w sumie sprzedać możemy, bo takiej broni nie mamy. Napój energetyczny. Uuu, zostawmy sobie. Co gość tutaj ma? Co to jest? Ale to mało zadaje obrażeń. Co jest? To się naprawdę opłaca tego K98. Dobra. Ja chciałbym atut mieć na to, żeby se ten... Tego, nie? Ten tego. O. Cicho mi się. O, dobrze. Pięknie. O, i sobie tu mogę wybrać którąś z tych broni? Snajpę sobie wybrać, co wy myślicie o tym? Jakoś bardzo dużo nie dostaliśmy. O, tutaj umiejętności. Oh yeah. I atut w końcu dostaliśmy. Pojęty uczeń. Czytanie. O. Język zwierząt? Pokaż mi to. Wydaje mi się, że to też może być fajne. Będę sobie na to zbierać od razu drugorzędnie. Wydaje mi się, że to może być dobre. Broń palna. Weźmy sobie ze dwa do tego. O tu. O tu. O pięknie.
Dobra, bierzemy znowu misję. Przyda ci się pomoc. No dobra. Jaki masz problem? W starej kopalni cała masa zombiaków wyłazi stamtąd. No spoko. No dobra, zniszczymy se kopalnię. Dobra. Jak już umiem strzelać, no to ma dla mnie robotę, ale najpierw musi... Ja muszę nabrać troszkę doświadczenia. Ojej, co to będzie? Potrzebuję ochotnika do poszukania starego domu. A, przeszukania. No. No. Super, 8. klasa i przeczytać nie umiem, nie? O.
Were you looking for me?
Yeah, sit down. We have quite a serious problem. We ran out of supplies last week.
What? We're doing great. Look at that goulash.
You don't want to know what it is made of, but I think we're all going to have a good sleep tomorrow. The winter is coming, and we need to prepare as best as possible.
So, I have to bring supplies from your old house or be eaten as punishment, right?
Well, when I was discussing it with Frank, he proposed to eat you first.
What a jerk. Is there someone else who would like to eat me?
Hard to say, but I heard Leela saying that you are as sweet as honey. <laughs>
O. Znowu się gość budzi, no. Co ty tyle chlejesz? Okej. Fajnie, że po domu ci chodzą kurczaki. Czy przed domem? Jakby nie no. Znikło co? Wow. Co się tak szybko porusza? Wolniej, mordo. Nie no, butelki nie zniknęły. Ojoj. Okej. Weź się do bazy naukowej? Będzie tu baza... Nie widziałem, szczerze przyznam się, że tylko wcześniej jakiś dom Asa jeszcze jest. Może być ciekawie jeszcze.
There are a lot of zombies here. Don't even try to fire weapons or throw grenades. This requires a silent approach. What's your plan? Take this bat. Go get those rockets and blow up the entrance to the mines. It'll help the woodlands from the zombie attacks. Sounds good. Will you cover me? Sure. I will cover you from the car.
Oryginalnie, dziadzie. Ale bym się tak w łeb strzelił. Co tutaj jest? A tu jest to wejście do bazy naukowej. Ha. No kurna, zdychaj. Są nowe zombiaki jakieś, co jest? Ej, on jest silniejszy. Ile on tego przyjmuje na klatę? Dużo dosyć. Jest tego więcej. Sio. Zdychaj. Widzę, że tu nic w sumie to nie ma chyba. Dobra. Jeszcze tu zobaczmy sobie. Coś się tu świeci, a tu chyba nic nie ma, nie? No nie ma nic. Dobra, to lecimy. O, macie mojego no skilla. Bo u mnie ze snajpą to krucho jest. Ja mnie nie zauważyły, nie? Właśnie, bo ja tu miałem wziąć baseballa. Też kurna jestem dobry, nie? Tego. Mam już dwa baseballe w ogóle. Po co mi kurna tyle tego? No, lecimy na nich, nie? Chodźcie. Znowu będzie bitka jak wczoraj, nie? Ła! Ej, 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 one są jakieś dziwne. One są jakieś spocone, te zombiaki. Ja. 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 A, ej, one biją. No. Kurna, co się tak telepiesz, ty cholero? No, bez celowania już mi lepiej idzie. No, wczoraj coś dziwnie przykoksiłem. Też tak uważacie? Tak dziwnie. Dziękuję, że się tak pięknie ustawi. Jeszcze czasopismo. Ty, a właśnie, ja coś sobie przypomniałem. Patrzcie. Mogę tego użyć, nie? Idealny czas na to, nie uważacie? Idealny czas. Wow. Jakaś uczennica. Zdychaj. Dużo tych uczennic w ogóle. A czemu nie ma uczniów? Dobra, lecimy, nie, nie? Buu. O.
No traf tam. Spierdzielamy, nie? Czekaj, bo jeszcze zombiaki zostały, tak zostawić to ich nie można, nie? Nie, bo to jest ten mocny taki. Szkoda naboi, tak wam się przyznam. To. Zabiłem go, zabiłem go, ale jestem koksem. Chodź, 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 sklepię cię. Tak, pik, pik, tak prosto, tak pik, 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 pik. No i leżysz. Bez kitu się wejść nie... Tam coś było? A tam chyba i tak się wejść nie dało. A coś jeśli się dało, ale zepsułem. Na przykład był tam jakiś achievement czy coś. Co za pomysł. Dobra. Jakieś specjalne... Boże, po co tyle te... Półnaga ranna kobieta. Nie, nie jestem zboczeńcem, jestem ciekawy, co to za... Dziwnie, może od tyłu tak. Nie wiem, dobra. Co to? Wow! Ej, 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 ej! Gdzie ja rzuciłem ten granat? Boże! Wypierdzielaj ode mnie! Pobiłem kobietę. Jestem zły. Tak, taka jest absurdalna. Tak być nie powinno. Trafię coś? O nie, trafił mnie. On mnie trafił. Ale... Go. Dobra, nie żyje. Ja wiedziałem, że to pułapka. O, dom. Był tu wcześniej. Ej, ale tak na serio, był tu wcześniej, ja go nie widziałem go. Otwarty jest. Jest tu coś? Żarcie, fajnie. Może akurat potrzebuję, wezmę. Wszystko nic nie ma. Brr. Dobra, to lecimy, nie? <clears throat> Tu. Nie wiedziałem, że takie są rzeczy w ogóle. Się coś tam czytałem o tej grze, nie? Czytałem. Jestem za leniwy na czytanie. Obejrzałem sobie krótki gameplay, bo byłem naprawdę ciekawy. Wyglądało na ciekawe. Dlatego w to postanowiłem zagrać, tylko że jakoś, no niestety, jednak ma trochę lepszy komputer i może grać na najwyższych ustawieniach.
Mi na średnich, jak widzę, trochę nawet zacina. No więc tak, jestem słaby, strzelam do nieruchomych celów. A co tutaj robaczki robią? Strzał. Pyk. Łeb dostał. Pyk. Pyk. Zdychuj. No zdychaj, no. Wow. To ty ci oni skąd się tu wzięli? Ty też. Jak on przeżył, no siomi stąd. Nic tu nie ma. Co ja mam szukać? Aha, dobra, to jedzenie mam szukać, już wiem. Nie podoba mi się te zombiaki. Ale dostał banie, patrz. I też mogę zabijać w ten sposób. Cześć. No. Ale Matrix, co jest? O! Jeny! Kurna, głupie te zombie. Patrzcie. Kamikadze. Myślałem, że się sam wysadzę, a jednak się nie da zginąć od granatu. Okej. Coś jest. Okej. Po co ten... Jak można w ogóle tu otworzyć? O, no dobrze, no widziałem, jest to jedzenie, super, chcę. A, czy jeszcze zapasy benzyny? Tu gdzieś? Dom. Widzę je. Ale nie trafię. Jestem ślepy. O. Pięknie. Słyszę to. Okej. No więc już wracamy sobie. I nasz odcinek będzie powoli dobiegał końca. Okej. To już do następnego odcinka, który się pojawi za 2 dni, moi drodzy, bo nie będę jednak codziennie nagrywał, bo nie mam na to czasu. To sobie zostawmy, ale sobie sprzedajmy jednego. Tego dziada, nie? A, ja mam dwa takie, to jedno sprzedam. Niepotrzebne. Patrzcie, tutaj mam ją teraz. Zobaczmy. To jest ta, co puszcza oczko, nie? O, teraz wybór należy do was. Co mam wybrać? Czy mam wybrać strzelbę, czy snajperkę? Piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że w ogóle będą jakieś komentarze. Oby było jak najwięcej. Będę czytał wszystkie. Najlepsze oczywiście będą miały serduszko. No. Ja się z wami żegnam. Siemano.